Portalu Pasja Sportów Walki, Michał Pasternak. Michał, yy, co robisz na konferencji M M A V I P? Jesteś kojarzony z galami typowo sportowymi, jesteś sportowcem z krwi i kości, a, je, a również pojawiłeś się na gali freakowej.
Znaczy pojawiłem się na gali freakowej. Na M M A V I P już chyba były organizowane walki sportowe, dlatego dostałem ofertę i z niej korzystałem. I, i dziś... Trzymaj się. I przyjechałem i no tak jak mówię, no to jeden z moich obowiązków podczas tego, gdy dostaję walkę, jest właśnie uczestniczenie w tego typu wydarzeniach.
Tak, czyli będziesz miał walkę typowo sportową na gali M M A V I P.
No nie wiem, mogę mieć też freakową, dla mnie to nie problem.
Zatem yy,
Także teraz szukamy freaka, który będzie się chciał ze mną bić.
masz, już były jakieś wstępne propozycje?
Jeśli chodzi o rywala? Tak. Nie, nie było propozycji. Wydaje mi się, że to nie będzie wstępnych propozycji, będzie tylko propozycja, bo ja nie jestem typem zawodnika, że ktoś mi, nie no, znaczy odmawiał, żeby ktoś mi dawał jakieś wstępne propozycje. Mam ustaloną stawkę, mam mniej więcej podany zarys przeciwnika i na tym będziemy bazować. To nie będzie tak, że dostanę dziesięciu zawodników i ja sobie wybiorę, tylko dostanę jednego konkretnego rywala i tyle.
Więc y, jak twoje dalsze plany? Y, W Wotore jeszcze będziesz walczył na galach y, stricte y, sportowych, może K S W, kiedyś się mówiło spo-, sporo o tym, że do K S W pójdziesz. Jak to wygląda? No dzisiaj to jest powiedzmy takie przetarcie y, tutaj na V I P M M A, natomiast jak rozumiem celujesz typowe sportowe trofea.
Znaczy, no M M A V I P będę miał typowo sportową walkę, więc to nie będzie walka na przetarcie, to będzie normalna walka sportowa. A jeśli chodzi o moje dalsze starty w Wotore, nie wiem, bo nikt się do mnie nie odzywał z Wotore, czy dalej będę bronił tego pasa, czy, czy po prostu, nie wiem, czy oni będą organizować galę, czy nie. Jeśli chodzi o K S W, to, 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 to nie, to raczej mój temat chyba, jeśli chodzi o tą organizację, to, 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 to jest, to jest chyba, no nie wiem, no nigdy nie miałem, no, no może się mówiło, ale ja nigdy nie miałem propozycji, także nie lubię rozmawiać o czymś, o czego nie ma tak naprawdę. Ja się nie będę wpraszał do nikogo do, do organizacji. Ja mam dużo ofert i na ten moment dzięki mojemu trenerowi, który dobrze mnie prowadzi, wybieramy te najlepsze.
Więc obecnie gdzie trenujesz? Bo wiem, że trenujesz właściwie w kilku miejscach. Czy twoim głównym trenerem w tej chwili jest Mirosław Okniński? Jak to wygląda?
Tak, zawsze praktycznie był moim głównym trenerem trener Mirek, a jeśli chodzi o Kielce, no to trenuję głównie w Copacabanie, w klinczu, robię tarczy z Siwonią, w Copacabanie głównie skupiam się na treningu suchorabskim, dalej boks robię u Jarosa. W Busku mam taką dziewczynę, Kamilę Kuplińską, która mi pomaga pod przygotowanie takie kondycyjne. Siłę robię z Filipiem, z Filipem Znojkiem. No co tam jeszcze? No Nie wiem, no nie chciałbym ominąć żadnego trenera, żeby się nikt nie obraził, ale no, no głównie próbuję, a jeszcze z chłopakami z Akademii Sportów Walki, nie, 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 w Kielcach, Muay Thai, coś takiego. No, no, o właśnie, z nim niekiedy sparowałem, do Buska jeżdżę, do takiego mojego kolegi, który prowadzi e, sekcję bosku, bu, e, boksu Ring Busko. Także można powiedzieć, że korzystam z wszelkich uroków, które mam pod ręką w naszym obrębie. No tak jak mówiłem, Kielce, Pińczów, Busko, na Jędrzejów nie jeżdżę, bo tam chyba raczej nie miałbym z kim trenować ani sparować, chociaż mogę się mylić. Jeszcze jeździłem do Chmielnika, do mojego kolegi Tomasza Gałuszczyńskiego, który tam miał zapaśnika. Także gdzie mogę, trenuję, a całość wszystko łączy w jedną kupę trener Mirek.
Więc w takim razie mówiłeś dużo o tym rynku kieleckim. Jak oceniasz kielecką scenę, że tak powiem, sportu walki? Albowiem z mojej takiej diagnozy, no, ludzi trenujących jest bardzo dużo, trenujących również i biorących udział w zawodach B J J, w zawodach nawet grapplerskich, nawet startujących na almach. Natomiast brakuje nam zawodników, którzy by walczyli zawodowo. Jak myślisz, czemu jest, jaka jest tego przyczyna?
Brakuje, brakuje nam, no nie chciałbym nikogo obrazić, ale brakuje nam trenerów na takim poziomie, że mogliby prowadzić zawodników e, zawodowych. Tak mi się wydaje, no tak jak mówię, no są jakieś sekcje M M A, e, ktoś tam prowadzi chłopaków, nawet znam tych, co, co prowadzą chłopaków. Nie chciałbym, żeby oni to odebrali tak personalnie, że, że to są w ich stronę jakieś ataki, ale e, no jakimś tam treningu amatorskim w porządku, ale gdzie się pojawiają starty zawodowe, to też trzeba zrozumieć to M M A, bo tu jest inna stójka, inne jiu-jitsu i wszystko jest inne, a niby takie samo. Tak wygląda to z mojej perspektywy jako zawodnika.
Rozumiem, natomiast w Kielcach na przykład jest powszechna opinia, że, że trener Wojciech Jaros, którym, którego również pozdrawiam, pozdrawiamy zresztą Wojtka, ma świetną metodykę pod M M A i jako trener jakby stricte pięściarski, mający zresztą sukcesy swoich zawodników w boksie, a również jest trenerem, który ma bardzo dobrze się rozwija i ma taką metodykę również dostosowaną do walki wszechstylowej.
E, ja uważam, że trener e, akurat e, Jaros skupia się głównie na boksie i e, zawodników M M A ma kilku i on nie pogłębia swojej wiedzy w temacie M M A, tylko pogłębia swoją wiedzę w temacie boksu. On się skupia na boksie, nie na M M A. No.
No tak, no ja, ja jestem o tym przekonany, ja idę i na przykład mówię: Wojtek, to, to mi nie pasuje i on jest bardzo elastycznym trenerem, potrafi to zrozumieć i nie próbuje mi e, nadawać swoich jakichś tam rytmów, że masz stać tak i tak, tylko rozumie e, to, że ja jednak mój sport jest troszeczkę inny, dlatego trenuję u niego, dlatego go cenię jako trenera.
No i między innymi to również miałem na myśli, e, albowiem z Wojtkiem trenuje wielu zawodników M M A, tak naprawdę w Kielcach, choć z drugiej strony za dużo ich też, ich też nie mamy.
No nie ma ich za dużo.
Tak, za dużo ich nie mamy.
No nie.
No walczy Irek Dachowski, twój przyjaciel. E, do, ty- walczył ostatnio chyba bodajże rok temu, no przed, przed pandemią jeszcze, albo w- zaraz, zaraz przed pandemią. Jak widzisz Irka drogę w M M A, Irka karierę? Ma, y, czy, czy twoim zdaniem Irek ma...
Irka kariera w M M A, no, no nie wiem, no to trzeba zapytać samego Irka, no. To trzeba dużo trenować, trzeba się bardzo poświęcić i robić dużo treningów, także no nie wiem, no to, to jest pytanie skierowane do niego, ja oceniam go jako dobrego zawodnika, mogło coś z tego być, no ale na tą porę nie ma nic, bo się nie walczy, nie bije i nie wiem, czy tak trenuje ciężko.
Rozumiem. E, Dla portalu Pasja Sportu Walki nie mogę nie zapytać o twoją pasję sportu walki, czyli jak się, Michał, narodziła właśnie twoja pasja sportu walki? Jakbyś mógł cofnąć się e, w czasie i opowiedzieć.
Znaczy, e, no gdzieś tam, e, ja pochodzę z, w ogóle z bardzo małego miasta i nie było możliwości, żeby się rozwijać na, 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 na tle takim sportowym, jeśli chodzi o sporty walki. I pamiętam, że kiedyś mieliśmy właśnie z, z chłopakami z Copacabany, żeśmy założyli sobie jakiś tam klub. Tak. Trenowaliśmy, robiliśmy to M M A. Na początku ktoś się z nas tam, no, no nie, no takie były troszeczkę e, mania takiego małego klubu, małego miasta, że pojechaliśmy na pierwsze zawody, to mówili, że gdzie wy tam jedziecie, przecież oni was pobiją i tak dalej. Nie macie szans. No i jednak żeśmy pojechali jedne, drugie zawody i zaczęliśmy wygrywać. No i jakoś to, to poszło do przodu, no ale na tą chwilę z tego co widzę, no tak tych zawodników już nie ma. Więcej zawodników w pewnym... Przepraszam. To ja przepraszam. E, ta, także więcej zawodników było w pewnym momencie z Pińczowa, czyli z miasta, które ma trzynaście tysięcy, no, no, niż z takiego z dużego miasta, jakie są Kielce. No jest potencjał na to, żeby stworzyć dobrą grupę zawodników, bo jest dużo chłopaków, którzy gdzieś tam trenują, ale ja nie wiem, czy oni będą chcieli przechodzić na to, żeby robić stricte M M A. A jest naprawdę kilku bardzo, bardzo mocnych zawodników
E, Rozumiem. Zatem twoim zdaniem, mm, jaka jest taka kluczowa płaszczyzna właśnie do walki wszechstylowej M M A?
M M A.
Trzeba robić wszystko. W M M A nie, nie jest tak, że masz mega dobrą stójkę i, i w ogóle będziesz wszystko wygrywał, tylko trzeba mieć, najlepiej mieć wszystko, do, wszystko po trochu, nie? No ja na przykład jestem zawodnikiem, który nie ma jakiejś wybitnej jednej płaszczyzny, a jeśli chodzi o M M A, dobrze się czuję. Dlatego ja trenuję głównie M M A. Skupiam się na M M A.
Mi się w twojej walce, przyznam szczerze, bardzo podobały również y, praca bokserska, mi się, mi, mi się podobała, te ciosy na odejście, tak? Czyli już y, twój rywal y, gdzieś tam atakował, już gdzieś tam u- powiedzmy odchodziłeś i jeszcze kończyłeś ciosem na odejście. Czy i wtedy, przyznam szczerze, pomyślałem, że jest to praca Wojtka Jarosa.
No bo to jest praca Wojtka Jarosa, tylko tak jak mówię, no też dużo rzeczy jest troszeczkę innych, podstawa i tak dalej. I, i no, no, nie, no nie, tu no, głównie jest to praca Wojtka Jarosa, bo głównie z nim robię boks, no, ale też z Siwonią robię tarczę i Siwonia też mi jakoś pomaga. No. Głównie boks z Wojtkiem Jarosem. Jeszcze e, mam kolegę Michała Oleksiejczuka, który mi to wszystko pokazuje mi mniej więcej, jak powinna wyglądać stójka pod M M A. Czyli gość, który ma e, pojęcie, ma dużo walk zawodowych i, i dobrze rozumie to wszystko. No, no i nie ma co mówić, walczy w U F C i, i świetnie sobie radzi w, jako e, striker.
E, Jak najbardziej, natomiast myślałeś ty w takim razie o innych formułach walki niż e, formule wszechstylowej, na przykład o K jeden, ym, no może nie mówmy o boksie, bo to jest trochę jeszcze inna bajka, ale na przykład o walkach w K jeden.
Znaczy ja mam jedną walkę amatorską w boksie.
K jeden. A masz jedną walkę amatorską w boksie.
Mam, przegrałem z kolegą e, od nas z miasta. Szkoda, że on dalej nie trenuje i nie rozwija się. E, ja na dobrą sprawę to ja mogę walczyć w każdej płaszczyźnie. I no, w tym roku, czy w tamtym roku przecież zdobyłem Mistrzostwo Polski na A D C C. Także ja startuję w każdej możliwej dyscyplinie, jeśli tylko mam warunki i mam możliwość. No, głównym moim nurtem jest właśnie M M A, no i w tym kierunku naj-, najbardziej się rozwijam. A dalsze starty to jest tylko tak z odskoku. No, ja się nie przygotowywuję do jakichś startów, tylko po prostu idę i to robię.
Michał, zapytam również o twoją taką kwestię zawodową. Pamiętam, kilka lat temu e, było głośno, nieco bardziej głośno o tym, jak odchodziłeś z pewnej pracy.
No.
Dzisiaj żyjesz, e, jak rozumiem, tylko ze sportu walki szeroko pojętej, czy z trenerki, bo gdzieś tam swego czasu w klinczu, w klinczu wiem, że prowadziłeś zajęcia kiedyś.
Ja nie jestem.
Jak to dzisiaj wygląda, jeśli chodzi o twoje skupienie się tylko na sportach walki? E, czy jesteś może szczęśliwszy, nie pracując już tak etatowo, topowo? Jak to wygląda? Przyznam szczerze, jestem ciekawy.
Nie, znaczy ja, ja e, głównie e, utrzymuję się tylko z M M A i to dzięki e, sponsorom, którzy e, pracują i że tak powiem, zaufali mi i poświęcają swoją ciężką pracę i dają swoje ciężko zarobione pieniądze na to, żebym ja się mógł rozwijać. I teraz oczywiście powinienem podziękować przede wszystkim Tomasz Smołuch, firma Tom Trans, restauracja Antresola, dalej Komora Normobaryczna, Kielce, zapraszam wszystkich. No to są głównie sponsorzy, którzy najbardziej wspierają mnie finansowo, no i oprócz tego oczywiście sponsorzy, którzy gdzieś tam e, też mi pomagają, dbają o to, żebym miał się w co ubrać, żebym był w dobrej formie. E, Selva Fight, Street Autonomy, e, Holis Medico, Platinum C B D, e, Syju Tattoo, Siłownia M C Gym, e, Las Szamana, o, mój nowy sponsor, e, którego mi mój nowy menadżer tak samo ogarnął. No trochę ich jest, ale tak jak mówię, no wszyscy gdzieś tam w jakimś stopniu mi zaufali i, i poświęcają swoje ciężko zarobione pieniądze, bo ja do tego tak podchodzę, że ktoś jak mi coś daje, to to naprawdę są dla mnie e, ciężko zarobione pieniądze i muszę pracować ciężko, żeby im pokazać, że, że jednak w, dobrze je ulokowali.
Tak jest. Natomiast dziś się czujesz szczęśliwszy z tego względu, że nie masz e, no rano tej pracy etatowej. Wielu zawodników po jakimś czasie gdzieś nie daje rady już łączyć tych dwóch światów, bo umówmy się, to są dwa światy i ciężko na tych najwyższych obrotach dalej pracować. Jak to było u Ciebie? Przyznam szczerze, jestem ciekawy mm, tej kwestii.
U mnie to było tak, że ciężko pracowałem i jeździłem i walczyłem do momentu, kiedy miałem walkę z Rogerem Gracie i, i powiedzmy, że w sobotę siedziałem w Singapurze, podpisywałem plakaty, rozdawałem autografy, a w poniedziałek przyjechałem i, i pracowałem na magazynie i mój kierownik miał pretensje o to, że mnie nie było w pracy tam jeden czy dwa dni. I tak się zakończyła moja przygoda, ale nie chce mi się o tym już mówić. Także pozdrawiam moich byłych kierowników. No, no co, jest mi lepiej niż było. Cieszę się z tego. Także nic, tylko wychwalać.
Jest lepiej. Zapytam również o scenę sportu walki w Polsce. E, Twoim zdaniem, w jaką stronę podąża rynek sportu walki e, w Polsce? Powiedzmy, mam tutaj na myśli na przykład wysyp gal freakowych. Ty jako sportowiec krwi i kości, jak się na to zapatrujesz?
Szczerze to, to tak powiem brzydko, ale ja mam na to wyjebane. Mnie to ani mnie to nie razi, ani mnie to nie boli, że, że są jakieś frikowe gale, że ktoś zarabia więcej niż ja. Ja, ja trenuję ciężko ileś tam, a ktoś przychodzi i zaczyna zarabiać więcej. Mam w to wyjebane. No. No, jeśli ktoś zarabia, no to dobrze, niech zarabia. No. Może być jak najwięcej gali. Czym więcej gal, tym więcej możliwości do tego, żebym i ja zawalczył.
Więc dziękuję Ci za ten wywiad, życzę powodzenia na gali M M A V I P i w ogóle dalej e, w zmaganiach sportowych. Piona.
Dzięki wielkie, pozdrawiam.